Siemka, siemka. Witam Was bardzo serdecznie na kanale. E, przyszło kilka paczuszek, co widzicie. W sumie, w sumie przyszło ich dziesięć. Także ten będzie, będzie, będzie mały unboxing. E, więc tak, e, chciałem poruszyć kilka spraw dzisiaj. Przede wszystkim chciałem poko- podziękować Adi Wejherowo. Adi, dziękuję Ci bardzo. Jesteś wielki. Druga sprawa. E, chciałbym poprosić Was o, o subskrypcję e, kanału Kojak Mazury. Jest to świetny człowiek o wielkim sercu. E, naprawdę, jeżeli chcecie sprawić e, fantastycznej osobie niesamowitą, niewyobrażalną radość, zerowym kosztem praktycznie z waszej strony, wejdźcie na kanał Kojak Mazury, dajcie suba i spełnicie naprawdę bardzo wielki, dobry uczynek. Ja klikałem z tym, z tym człowiekiem parę minut i stwierdziłem, że takich ludzi jest coraz mniej. <clears throat> Oczywiście wpadajcie do Adiego na kanał. Jest świetny konkurs z super nagrodami. Można wygrać świetne monetki, super torby na, na zrzutki. No i kawał historii. Bagnet od Mausera, wzór dziewięćdziesiąty ósmy z żabką. No jest to, jest to naprawdę już kawał metalu z historią. Kto wie, do czego był używany. Fantastyczna sprawa. Chciałbym też podziękować i pozdrowić wyżej wymienionych Adi Wejherowo oraz Kojak Mazury. Tam może będą jakieś takie wstawki z napisami. Ja jeszcze na, jestem na telefonie cały czas, także ja nie wiem, czy nie potrafię po prostu wstawiać linków. Ale, ale kupiłem laptop. Mam już myszkę. Myszka. Zaraz wam pokażę laptop.
Już go podłączyłem do sieci, do Wi-Fi, Wi-Fi, jak zwał, tak zwał. I tu jest laptopik. Także będę instalował programy. Inwestuję, inwestuję, jak widać, w rozwój kanału. Mam też aparat. Jest aparat. Widać, widać. Także będą zdjęcia, będą filmiki robione z dwóch kamerek. Będzie z tej, którą używam teraz. I gdzieś tutaj tak z boku biurko, widzicie biurko? To jest biurko, sam je robię. Jeszcze nie jest skończone, to już wszystko się trzyma tam na jakichś szafkach i krześle, <laughs> żeby się nie spierdzieliło. Także będą już takie filmiki, wiecie, nie? Tym będę nagrywał taki wstęp, jakieś tam pierdoły. A mam też statyw do tego aparatu. A z tego drugiego aparatu mam taki obiektyw, taki specjalny do robienia zdjęć, filmików roślinkom, robaczkom. On będzie wywalony właśnie do monetek. Będzie taki, taki wiecie, nie? Ja jeszcze muszę na laptopie poinstalować wszystkie programy, takie tam główienka, żeby to ogarnąć to w ogóle. Bo, bo, bo na telefonie to, to się tak wszystkiego nie da. Mnie też już po kilku godzinach oczy napierdzielają, kurde, mi się wszystko rozdwaja, zamazuje, także, także yy, kanał będzie przechodził zmiany i też przejdzie zmiana mojej ksywki, mojej, mojej nazwy mojego kanału, o tak. Nazwa kanału zmieniana, zostanie zmieniona po raz drugi. Obecnie jest Gwiazda Gwiezdny Poszukiwacz, ale to jest takie kuźwa, kurczę, takie wiecie, nie? Będzie inna nazwa. Będzie Gwiazda Kosmiczny Poszukiwacz. Chyba lepiej, nie? Możecie napisać w komentarzach, co o tym uważacie. Ja miałem zapierdziel przez ostatnie dni. Wczoraj wróciłem, nie wiem, jedenasta, dwunasta, nie, gdzieś koło jedenastej chyba. Byłem taki zjechany, że normalnie zasnąłem w opakowaniu. Ciężki dzień, od rana, od rana wczesnego do późnego wieczora. Przeprowadzałem szefa. W upale, prawie dwadzieścia pięć trzydzieści stopni. Musieliśmy targać rzeczy z Cardiff do Swansea. Masakra. Ciężkie rzeczy, w upale. No było, było naprawdę ciężko. Także <clears throat> dzisiaj rano się budziłem. Dużo pracy mam, muszę właśnie to biurko skończyć. Więc yy, mówię, z rana czas na filmik. Przepraszam. Musiałem, musiałem się wo- wody napić.
<clears throat> No i co, o czym ja mówiłem? No i mówię, czas na ten filmik i, i za, za, wezmę się za robotę, bo roboty trochę mam. Biurko, muszę poinstalować programy, to może mi chłopak zrobi. Ponczuś, którego widzieliście na jednym z filmików. I kabelki poszukać, żeby to wszystko popodłączać i żeby to sukcesywnie miało jako tako ręce i nogi. Eee, no dobra, bierzemy się za unboxing. Po ostatnim filmiku mile mnie zaskoczyły komentarze. O właśnie, właśnie, jedna sprawa. Zauważyłem, że w Polsce czas płynie szybciej. A dlaczego? Ja robię filmik. To jest dla mnie skomplikowany proces, bo to najpierw z kamerki. W kamerce obrabiam wstępnie, później go wrzucam na telefon, używam programu, bla bla bla. Wrzucam go na YouTube. Jak go wrzucam, pierwsze co robię, patrzę, no bo wrzucam go na małym telefonie. Tu jest ten mały telefon. A oglądam go na telewizorze, gdzie telewizor jest, kurde, sto pięćdziesiąt tysięcy razy większy. No i ostatnio oglądam sobie film na telewizorze. Jestem w połowie, a tu zaczynają się sypać komentarze. O, Darek, świetny filmik. O, super. O, radość z Krakena. <laughs> Świetna sprawa. Widać, jak wy oglądacie moje filmiki, ale nie mam z tym żadnego problemu. Oglądajcie nawet dwie sekundy, trzy. Ja nie mam nic. Przeciwko nikogo nie zmuszam. Mnie cieszy nawet sekundowe wejście. Dobra, koniec trucia dupy. Ja teraz, no, zrobię ten unboxing. Jak widać, jest paczek, jest ich dziesięć. Część się spodziewam, co jest. Przyszła Francja, przyszły Niemcy i przyszedł Cypr. To wszystko jest Marvel, ale przyszły też monety inne. Ja je wezmę, zgarnę na bok i po kolei będę też, będę też je... O kurde, wszystko mi się tu... Ja pie, horrender. Wszystko mi się spierdzieliło. O cholera. Także jest dziesięć paczuszek. Mam nadzieję, przyjdzie mój rodzynek. Zobaczymy. Paczka number uno. Tutaj wam pokażę. Myślę, że się... Tu jest nazwa yy, sklepu na eBay, z którego ja kupuję. Wszystkie, wszystkie monety od nich są, są yy, fajnie zapakowane. Ceny są konkurencyjne. No, no oczywiście, no, jest problem, no bo w Polsce, no przesyłka do Polski. Ja byłem na tej, na tej grupie nowej. No i no przesyłka do Polski. No dla mnie to jest super, super układ.
Także, ale jakby ktoś był w Anglii, może sobie... Właśnie, sorry za nożyk też. Nie wiem, tam pisaliście, że nożykiem nie otwierać, nożyczkami nie otwierać, zębami nie otwierać. No to ja zostanę przy nożyku, ja wiem, co tam mniej więcej jest. Ja faktur żadnych nie zbieram. Certyfikaty to też tam. Także doradźcie mi, jak otwierać lepiej takie koperty. O, będziecie mieli temat do pisania. Przyszły nowe monetki. Psz, tu są polskie monetki. Też. Tu jest jeszcze jeden fake. Podobny kupiłem ostatnio. Bardzo mi się te monety podobają ze względu na wygląd i cenę. To jest moneta pozłacana. Kurde, widzicie, jak oni pakują? Bardzo ładna moneta. Co to w ogóle jest? O, amerykański dolar. Jeden dolar amerykański. Widzicie? Tu jest cena piątak, ale ja za nią zapłaciłem trzy. Dobra, to jest to. Kupiłem. Ich już nie będę rozpakowywał, bo ich tutaj jest sporo. <clears throat> Tu jest, y, są monety polskie. Jest jedno sreberko. Jest olimpiada. One są tak zapakowane, kurde, no nie będę... A, tu jest ten otwarcie. No pokażę mniej więcej, co tutaj jest. Bo oni je z reguły tak zgrzewają. A one są... A, a te są akurat w kieszonkach, jak widać. Ale jest tutaj gdzieś na dole, powinna być chyba gdzieś, albo u góry, albo jej kurde nie ma. No gdzie ona jest? A jest tutaj chyba. Jest. Tutaj w rogu widać, jest mapka. Właśnie do mapek. Yy, finalu-, będę za tydzień finalizował taki większy mój zakup. Yy, kupuję ten, ten Junk Silver od yy, rekina. No i to jest sprawa, którą muszę dograć, bo teraz <clears throat> yy, Kamil, Kamil będzie... A to wam później powiem. Zaraz, teraz monety. Paczka numer, yy, numero uno. Nożyk, tak, nożyk. Nie pojadę sobie po paluchach. Czytam komentarze, będę delikatny. I co my tu mamy? Mamy co? Haprik. O, to jest też fajny środek do czyszczenia złomu. Nie mówię o złomie monetarnym, tylko... To co to jest? Chyba to jest tylko pakowanie. Tylko na przykład ktoś ma tam właśnie jakieś bagnety czy coś zardzewiałego. On świetnie usuwa, czyści.
Postaram się szybki filmik zrobić, bo też yy, Kamil mnie tu neguje, że za długie filmiki, że nudne. No nudne, ja jestem nudziarz ogólnie, kurczę i... I tak to nieraz wychodzi. No co my... Co to jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Ty, nie wiem, co to jest. Normalnie nie wiem, co to jest. Tutaj spróbuję po tym ciachnąć. Nie musicie się martwić o moje palce, bo ja jestem pracownikiem fizycznym i... No nieraz się zdarzy, no dlatego też między innymi chodzę w rękawiczkach. Chodzę w kuźwa. Kurde, też to miałem tego kuźwa nie mówić. Yy, robię filmiki w rękawiczkach, bo mam te ręce pociachane nieraz. Aha, wiem, to są kolejne polskie monety. Yy, kupiłem trzy takie zestawy, bardzo fajna cena. Tam się oczywiście stargowałem trochę. Jest wojna, jest yy, chyba yy, cztery monety są. Taki zestaw był czterech monet. I ten, i ja kupiłem chyba trzy takie zestawy. Dałem ofertę. Dobra. <clears throat> Te monety wszystkie znacie, to no, no nie ma co. Yy, ich się tam tak fajnie wam, prosto wam adres pokazałem, nie? No, ale ten adres i tak jest na innym filmiku, także ja, ja o to nie dbam. Mam tutaj psy obronne, jak ktoś będzie chciał mnie zbesztać, to boksery zaliżą na śmierć. Bardzo przyjazne pieski. O, tu jest chyba, nie wiem czy... Aha! Tu już przyszła lutownica. Pamiętacie te moje blaszki, tak jak tam są? Kupiłem specjalnie taką lutownicę, jak najmniejszą. I będę robił grawerki na moich monetach. Postaram się, postaram się jeszcze taki, taką grawerkę zrobić na tabliczkach do Kamila. Nie wiem, czy to zdążę, bo naprawdę mam zapierdziel. Zapierdziel jak cholera. Fajna sprawa. Też właśnie kupiłem nowe, nowe te yy, holso, te do, do, do otworów, bo tamte były tępe, które pożyczyłem i po prostu yy, no były tępe i, i wyrywały. Jak przywiercałem się z jednej strony, nie zawsze wymierzyłem pod kątem czy coś i, i rwało drewno jak Holender. Dobra. Kurde, w tych rękawiczkach normalnie to masakra. Co już my tu mamy? Są dwie monety, widzę. Aha, to są do rary. Tak, jest dzwon wolności. Ale te dolarki małe.
A, bo one są też bez kapsli. Takie malutkie dolary, ale świetne. W ogóle z tymi dolarami ja już się przyjechałem. Gdzie jest mój zarąbisty magnes? Jest tu mój magnes. Wiecie, że ostatnio kupiłem fejka. Wysłałem z powrotem. O, to nie. No, te na pierwszy test są prawdziwe. E, świetne monetki. Ogólnie gościu był ok, bo kupiłem dwa dzwony. On mi pisze, no, no, no ja cię przepraszam, ale nie wiem, jak to się stało, ale eBay e, dopuścił mi monety na sprzedaż, których nie mam. Nie wiem, może miał ich mniej czy coś. Ta monetka też jest fajna. Także dwa dolarki. Do kolekcji moich już chyba mam trzy. Albo tego fejka odliczyć to, to dwa, nie wiem. <clears throat> Dobra. Także kolejna paczuszka idzie. O! O, słuchajcie. Tu jest... Tu jest ten sklep z Francji. Też ma fajne monety. Ma Marvela, ma inne bulionówki. Ma... Też mówiliście właśnie o kosztach przesyłki. Mi to wychodziło w miarę tanio. Te koszta przesyłki mi wychodziły w miarę tanio. Tam jak się finalizuje tę transakcję, na początku wyskakuje chyba dwanaście euro. Ale ja to monety... Ja te monety... Yy, przesyłkę płaciłem mniej. To jest wizytówka. Szczerze mówiąc, tą paczkę, przyznam się bez bicia, otworzyłem wcześniej, żeby wystawić feedbacka. I w środku dostałem gratisa. Małą paczuszkę Haribo. Ale moja kobieta wyczaiła i mi zabrała. Tu jest Marvel. Tu jest Marvel, tu jest y, y, generalnie Hulk i Czarna Pantera. Kolejne monety. To już będą monety pod Kamila. Część z nich. No o monetach się już nie będę spuszczał, bo, bo wiecie, że to jest mennica z Australii, z Perth. Nakład pięćdziesiąt tysięcy, cztery czwórki, czy tam trzy. Świetna moneta, bardzo te monetki lubią. Szał jest na nie ostatnio. No dobra. Nie, to tutaj, tutaj może rzucimy, co?